Witam wszystkie trójeczki numerologiczne. Zapraszam Was <clears throat> na czytanie horoskopu ogólnego na kwiecień. No i kartą, która otwiera Wasz horoskop, jest szóstka monet. Mówi ona, moi drodzy, o wzajemności, o braniu, ale też o dawaniu, generalnie dzieleniu się. Z tą kartą mogą się wiązać dwie sytuacje. Albo to Wy będziecie potrzebować wsparcia, na przykład finansowego, lub to Wy będziecie takim wsparciem dla innych. Dobra informacja jest taka, że obie opcje są dla Was korzystne. To znaczy, że macie takie zasoby, żeby na przykład pożyczyć komuś pieniądze, albo będziecie dysponować czasem, żeby wyręczyć kogoś w czymś. Odwracając sytuację, jeśli to Wy będziecie potrzebowali pomocnej dłoni, to z pewnością osoba, którą o nią poprosicie, będzie w stanie Wam takiej pomocy udzielić. Szóstka monet mówi też, że jeśli staracie się o jakiś kredyt, pożyczkę czy inną formę zapomogi, to jest to jak najbardziej korzystny moment. Karta zapowiada też na przykład premię czy inny rodzaj zastrzyku gotówki. Potwierdzeniem tego jest Królowa Monet. To właśnie ta kobieta może być tą, która Was uratuje z opresji. Jest to osoba stabilna finansowo, ale też zwyczajnie dobra, więc nie będzie miała problemu z wyciągnięciem pomocnej dłoni. Dla Was trójki to z drugiej strony znak, że właśnie w takiej energii e, możecie się wibrować. Szóstka monet kończy jakiś trudny etap finansowy, a Królowa Monet wznosi Was na zupełnie inny, e, lepszy oczywiście. E, wasze poświęcenie się e, powierzonym Wam obowiązkom i wykonywanie ich rzetelnie e, zapewni Wam e, takie bezpieczeństwo e, i da Wam takie poczucie, że będziecie mieć absolutnie każdą możliwość, żeby dać komfort Waszym bliskim. Jeśli ktoś zwróci się do Was z prośbą o pomoc, to też będziecie mogli sobie na to pozwolić. Możecie też w przypływie tej dobrej pasy finansowej pozwalać sobie na wydatki, no co tu dużo mówić. Zawsze znajdzie się coś, co będzie do Was mówiło z witryny sklepowej. W każdym razie, jeśli przyjdzie Wam wydać większą sumę, to zwyczajnie będzie Was na to stać.
Ale dalej w rozkładzie jest czwórka mieczy, która mówi nie szalej trójko. Jeśli chodzi o sferę finansów, to ta karta zaleca przemyślenie każdej decyzji. To, że będziecie mieć środki do szastania, nie znaczy, że trzeba się ich wszystkich naraz pozbyć. Z tą kartą zalecana jest rozwaga. Takie naprawdę rozważenie wszystkich za i przeciw, tak żeby nie obudzić się z ręką w nocniku. Z kolei nierozwaga w podejmowaniu decyzji, nie tylko tych związanych z wydatkami, może wplątać Was w jakąś kłopotliwą sytuację, a wiadomo, takich każdy chciałby unikać. Na innych płaszczyznach czwórka mieczy mówi też ogólnie o potrzebie zatrzymania się. Może być konieczność odpoczynku, zregenerowania się, niewykluczone jakieś zwolnienie lekarskie. Może się też Wam wydawać, że rezultaty Waszych działań nie przychodzą tak szybko, jakbyście oczekiwali, ale spokojnie, to jest chwilowa sytuacja. Ważne jest to, żeby pozwolić sobie na to przeczekanie, bo najwyraźniej jest Wam ono potrzebne. Będzie to od Was wymagało siły wewnętrznej, ale poradzicie sobie na pewno. Przełóżmy to na przykład z życia. Podjęliście decyzję, no powiedzmy o zmianie pracy na lepszą, o czym mówi szóstka monet. Macie tam dużo większe możliwości zarówno rozwoju, jak i zarobkowania, czyli ta nasza królowa monet. No ale czwórka mieczy mówi spokojnie, nie zachłyśnij się tym, działaj rozważnie i poczekaj na rozwój wydarzeń. Wszystko przyjdzie z czasem. Rozkład kończy się dla Was kartą śmierci. To jest bardzo dobra karta, także nie przestraszcie się absolutnie. Śmierć w tarocie to przechodzenie z jednego etapu w drugi, transformacja. Końcem kwietnia możecie spotkać się ze zmianami nieuchronnymi i koniecznymi. Moim zdaniem bardziej chodzi o Waszą wewnętrzną transformację. Dojdziecie do wniosków, które zmienią Wasze postrzeganie rzeczywistości, ale też zmienią schemat działania. Może być tak, że życie wymusi na Was te zmiany i nie do końca będziecie czuli się z tym komfortowo, ale musicie wiedzieć, że to jest konieczne. Uwolnicie się od starych zmartwień. Z szóstką monet widzę też dużą możliwość na spłatę starych długów, więc znowu zamknięcie jednego cyklu i rozpoczęcie kolejnego. Odcięcie się taką grubą kreską od zmartwień z przeszłości. To jest ogólnie przełom w waszym życiu, więc trzeba go przyjąć z pokorą. Oprócz tego śmierć w tarocie zapowiada też przeprowadzki, także jeśli planowaliście to w kwietniu właśnie to nastąpi. Czy to do nowego miejsca zamieszkania, czy do nowego miejsca pracy. Szóstka monet w kwestii relacji międzyludzkich mówi o wzajemnym wsparciu, zarówno w związkach, jak i w innych układach. Karta ta mówi, że macie przy sobie osobę, na której możecie polegać w każdej sytuacji, nawet w tej najtrudniejszej. Jesteście dla siebie oparciem, potraficie okazywać sobie uczucia, ale też rozumiecie potrzeby drugiej strony. Niemniej jednak w negatywnym aspekcie szóstki monet e, ta karta mówi właśnie o niezrozumieniu siebie nawzajem, o takiej zaburzonej równowadze w relacji i też uciekaniem przed problemami. Królowa monet dla rezonujących w pozytywie daje sygnał, że jesteście ciepłym i oddanym partnerem lub takiego przy sobie macie. To troska o ognisko domowe i dbanie o nie naprawdę na najwyższym poziomie. W negatywie możecie uważać partnera lub inną osobę za zbyt rozrzutną, oschłą i jak to się ładnie mówi, niegospodarną. Czwórka mieczy w odniesieniu do relacji w pozytywie mówi o tym, że ten okres będzie raczej spokojny, nie będzie żadnych fajerwerków, może pojawić się rutyna, no ale to jednak jest pozytywne w porównaniu z tym, co mówi druga strona tej karty. A jeśli chodzi o negatywny aspekt, to tutaj jednak jest takie oddalenie się od siebie, takie wyprowadzenie się ze wspólnej sypialni i ogólnie izolację. Jako że na końcu jest karta śmierci, to mogą wydarzyć się dwie rzeczy. Albo odnajdziecie siebie na nowo i wasza relacja przejdzie tą dobrą transformację, albo dla niektórych z Was wręcz przeciwnie. Możecie podjąć decyzję, że już się za długo naczekaliście na poprawę sytuacji i postanowicie odejść. Jeśli chodzi o singli, to mi się tutaj ciśnie taki stan dochodzenia do siebie po ciężkich przeżyciach. Szóstka monet może mówić o tym, że w waszym otoczeniu jest ktoś, kto zwrócił na was uwagę, a królowa monet jeszcze bardziej to podkreśla, bo w oczach potencjalnych kandydatów jesteście po prostu dobrą partią. Czwórka mieczy i śmierć mówią jednak o tym, że jeszcze cały czas gdzieś tam się zbieracie po poprzednim związku czy relacji i dajecie sobie czas na regenerację duchową, a śmierć mówi, że w końcu ta transformacja nadejdzie i będziecie mogli zostawić przeszłość tam, gdzie jej miejsce, no i z odwagą ruszyć dalej.
W przeszkodzie, kochani, jest karta dziewiątki monet. Tarot tutaj ostrzega Was przed brakiem stabilizacji. No i proszę, jak pięknie potwierdza się cały rozkład. Czyli wszystko to, co mówiłam wcześniej o przemyślanych działaniach, jest jeszcze raz podniesione przez karty. Także kolejny raz powtarzam, tylko przemyślane ruchy, zarówno jeśli chodzi o kwestie finansowe, pracy, jak i o kwestie relacji i związków. Nie będę się powtarzała, ale mam nadzieję, że rozumiecie to przesłanie. Radą dla Was na kwiecień jest piątka mieczy. No i zgadnijcie, co radzi ta karta. No ostrożność, moi drodzy, czyli wszystko w kwietniu będzie się u Was kręciło wokół rozsądnych działań i decyzji. Możliwe, że nie zwróciliście na coś dotychczas uwagi i właśnie piątka mieczy mówi, że w Waszym otoczeniu może czaić się ktoś nieuczciwy, więc naprawdę warto obejrzeć każdą e, sprawę pod każdym kątem. E, taki prosty przykład. E, dostajecie zastrzyk gotówki, postanowi-, postanowicie sobie sprawić jakiś ekstra gadżet, e, który nie jest do końca przemyślanym zakupem, to raczej kwestia e, impulsu. No i na koniec e, może się okazać, że to nie spełnia Waszych oczekiwań albo jest jakąś podróbką. E, Także trójeczki, pełne skupienie, tylko racjonalne decyzje, a uda Wam się uniknąć takich przebojów. Dajcie znać, kochani, jak Wam się ułożył kwiecień, czy byliście rozsądni, tak jak Tarot Wam radził. Ja na razie dziękuję za wysłuchanie i do następnego. Pa, pa.